czternaście Jakub Niewęgłowski, cztery Wojciech Gawrylak, siedemnaście Damian Kuzioła, dwadzieścia Michał Walaszek, osiem kapitan drużyny Arkadiusz Rusinek, siedem Dawid Niewęgłowski, jedenaście Kamil Bujak, czternaście Mateusz Kompanicki, a szkoleniowcem drużyny Lewartów tego sezonu przypominam, nowy trener pan Robert Makarewicz.
Dzień dobry, witam Państwa w nowym sezonie na stadionie Mosir w Lubartowie. Tym razem w ramach rozgrywek czwartej ligi nasza drużyna podejmuje zespół Włodawianki Włodawa. Jest to druga już seria spotkań w tym sezonie. W pierwszej kolejce przed kilkoma dniami w niedzielę nasz zespół wygrał na wyjeździe w Piotrowicach z Pomem Piotrowice jeden do zera.
Także powitajmy raz jeszcze brawami obydwa zespoły.
Tą najważniejszą bramkę zdobył Mateusz Kompanicki, natomiast nasi dzisiejsi rywale, zespół Włodawianki Włodawa, pokonał L K S Milanów przed własną publicznością aż pięć do jednego, mimo że tam też do siedemdziesiątej minuty utrzymywał się wynik jeden do jednego, bardzo zacięte również widowisko, ale w końcówce o wiele lepsi okazali się zawodnicy Włodawianki. Postaram się Państwu przedstawić składy obydwu zespołów. Jeśli chodzi o Włodawiankę, wygląda on następująco: w bramce Polak, dalej Bartnik, Błaszczuk, Więcaszek, Soroka, Bordyjuk, Kuczyński, Nielipiuk, Szmytki, Krawczuk i Zdolski. Natomiast nasza drużyna dzisiaj w następującym zestawieniu jest kilka zmian. Postaram się Państwu tak szybciutko w skrócie tutaj dzisiaj opowiedzieć o tych zmianach. W bramce Adrian Parzyszek, dalej Kamil Piasek, Patryk Stopa, Jakub Niewęgłowski, Wojciech Gawrylak, Damian Kuzioła, Michał Walaszek, Arkadiusz Rusinek, Dawid Niewęgłowski, Karol Bujak i Mateusz Kompanicki. Sędzią głównym dzisiejszego spotkania jest pan Bartosz Kapłon z Zamościa. Jak widzimy kapitanów obydwu drużyn, kapitanem w drużynie Włodawianki bramkarz Polak, natomiast kapitanem w naszym zespole już znany od dłuższego czasu, od dłuższych występów Arkadiusz Rusinek. Jak Państwo widzą, nie ma już naszego kapitana Tomka Mitury, który prawdopodobnie już nie będzie występował przynajmniej na co dzień w naszym zespole, ewentualnie gdzieś tam jeszcze do pomocy, natomiast jest kilka, kilka nowych nazwisk. Na pewno w pierwszym składzie Kamil Piasek, który ostatnio występował w Wiśle drugiej Puławy, Patryk Stopa z Górnika Łęczna, Wojciech Gawrylak, który grał ostatnio w Piaskowi Piaski, Michał Walaszek, który był już od sezonu całego, tamten sezon był naszym zawodnikiem, ale nie mógł grać z powodu kontuzji. To jeśli chodzi o wyjściową, wyjściową jedenastkę. Już za chwilę rozpoczną to spotkanie zespół gości, jak widzimy, na czerwono-biało, natomiast nasza drużyna niebiesko, niebieskie koszulki, białe spodenki i niebieskie getry, i pan Kapłon za chwilkę da sygnał do rozpoczęcia pierwszego meczu przed własną publicznością.
I przed sekundą pan Bartosz Kapłon rozpoczął spotkanie Lewartu z Włodawianką.
Lewart Włodawianka. Tak jak mówiłem, jest to już druga, druga kolejka spotkań.
Drużyna gospodarzy w niebieskich, niebiesko-białych strojach, zespół z Włodawy w jaskrawych pomarańczowych.
Po pierwszej obie drużyny mają na koncie po trzy punkty. No z pewnością nasz zespół będzie chciał powalczyć o powrót do tej trzeciej ligi.
Zapraszamy wszystkich kibiców do żywiołowego dopingu, który na pewno pomoże naszym zawodnikom.
No zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądało. Na razie początek, tak jak mówiłem, udany. Na pewno dużym sukcesem działaczy jest zatrzymanie Mateusza Kompanickiego, który w przerwie wakacyjnej był kąskiem dla, niewie- dla wielu klubów, nawet, nawet gdzieś tam próbowali, próbował wyjeżdżać do dalekiej Chojniczanki.
I życzę Państwu dobrego meczu, dużo sportowych emocji, gry fair i niech wygra lepszy.
Teraz akcja Lewartu prawą stroną, już zagranie w pole karne, ale przed, przed polem, przepraszam, wybita piłka. Trafia ona tutaj właśnie do Mateusza Kompanickiego. Teraz Dawid Niewęgłowski. Jest interwencja bramkarza i decyzja arbitra. Mamy rzut karny. Faulowany Dawid Niewęgłowski, zdaniem pana sędziego, choć wydaje mi się, że kapitan drużyny Włodawianki trafił w piłkę, ale, ale taka jest decyzja sędziego i na szczęście dla nas będziemy mieli za chwilkę rzut karny, jedenaście metrów, ale widzimy, Polak nie może, nie może pogodzić się z tą decyzją arbitra.
czternasta minuta spotkania. Będziemy mieli rzut karny dla naszej drużyny. Bramkarz Włodawianki Daniel Polak nieprzepisowo zatrzymał Dawida Niewęgłowskiego i za chwilę Lewart stanie przed szansą zdobycia pierwszej bramki w tym meczu.
Zresztą za chwilkę zobaczymy powtórkę. Tutaj Dawid przyjmuje trochę źle piłkę i widzimy, że no tak pół na pół taka sytuacja, no ale jest rzut karny. I Karol Bujak, piętnasta minuta spotkania. Bardzo ładne, precyzyjne uderzenie tuż przy słupku i mamy prowadzenie zespołu Lewartu jeden do zera.
Lewart Włodawianka jeden do zera. Brawa dla naszego zespołu.
Druga bramka w tym sezonie, druga ze stałego fragmentu gry, bo w Piotrowicach Mateusz Kompanicki też zdobył gola z rzutu wolnego, co prawda, no ale też ze stałego fragmentu gry.
Bramkę z rzutu karnego strzela Karol Bujak. W piętnastej minucie prowadzimy jeden do zera.
Tym razem Karol Bujak precyzyjnym strzałem w lewy róg bramkarza zdobywa pierwszą bramkę dla naszej drużyny. I kolejny atak zespołu gospodarzy. Tak jak mówiłem, Kompanicki, bardzo ładne uderzenie tuż obok słupka. Tutaj Mateusz, no widać, że jest to zawodnik, który od dłuższego czasu już prezentuje bardzo wysoką formę. Goście też próbowali odpowiadać. Tutaj nielicz, jeden z nielicznych ataków, ale bardzo niebezpieczny atak jednego z rywali na, na naszych obrońców i, i, i również tam Adrian Parzyszek ucierpiał. To widzimy powtórkę. Na szczęście, na szczęście arbiter bardzo czujnie odgwizdał rzut wolny. No Lewart miał zdecydowaną przewagę w tym spotkaniu. Kolejna, kolejny atak sunie na bramkę Włodawianki. Znowu Kompanicki, oddanie piłki do tyłu. Uderzał z numerem dwudziestym Michał Walaszek, ale strzał niecelny. Tu widzimy, troszeczkę za mocno odchylił się i piłka przeszła nad, nad poprzeczką. Znowu teraz próba jedna, tak jak mówiłem, z nielicznych gości, ale faul.
Faulował Patryk Stopa i za to przewinienie, nie, nie, myślałem, że arbiter ukarze go napomnieniem, chociaż zwrócił tutaj uwagę, że żeby no więcej takich, takich sytuacji nie było. Będziemy mieli rzut wolny spod linii bocznej. Jeszcze dwa słowa. Oczywiście mamy nowego trenera na ławce rezerwowych, Robert Makarewicz, który przybył, mieszka na co dzień w Puławach, ale ostatnio prowadził zespół Powiślaka Końskowola. Zastąpił na ławce Grzegorza Białka, który wybrał miasto, można powiedzieć wojewódzkie, Lubliniankę Lublin i tam będzie również walczył. Zresztą spotkamy się również na boisku, ponieważ jak Państwo dobrze wiedzą, Lublinianka występuje w tej samej klasie rozgrywkowej. Teraz groźne taki centrostrzał, dośrodkowanie, ale równocześnie piłka zmierzała w światło bramki, ale bez problemów interwencja Adriana Parzyszka. I mamy kolejną, kolejną sytuację z tego spotkania, ale jest spalony. W dalszym ciągu prowadzenie naszej drużyny jeden do zera. Końcówka już pierwszej połowy spotkania. Jeszcze może dwa słowa o tych, którzy odeszli nie, z powodu wyjazdów zagranicznych. Nie mogą wystąp- wystąpić już w naszym zespole Wojciech Bijan, Dariusz Michna czy Ernest Wiącek, Krzysztof Bodziak, Piotr Kucharzewski, Taras Potocki, Kamil Witkowski, Paweł Pęksa. Nie wznowili treningów, choć z informacji, które posiadam, Paweł Pęksa być może jeszcze wznowi zajęcia, będzie chciał występować, natomiast na pewno Hubert Kotowicz już gra w Chełmiance Chełm, Jacek Paździor poszedł do Lublinianki, natomiast Michał Zuber gra w Orlętach Radzyń Podlaski.
osiem kapitan drużyny Arkadiusz Rusinek, siedem Dawid Niewęgłowski, jedenaście Karol Bujak i dziesięć Mateusz Kompanicki. Trenerem drużyny gospodarzy jest pan Robert Makarewicz.
Już zawodnicy ci strzelają bramki dla nowych swoich klubów. Teraz rozpoczęło się już drugie czterdzieści pięć minut w natarciu Włodawianka. No próbowali goście tutaj coś wykombinować, ale teraz mamy strzał w poprzeczkę naszego zespołu. Tutaj znowu Mateusz Kompanicki po dośrodkowaniu z numerem szesnastym. Kamil Piasek to ten nowy zawodnik, który przybył do nas z Puław. Teraz mamy przewinienie Damiana Kuzioły, który również w ubiegłym sezonie borykał się z kontuzją.
W czterdziestej ósmej minucie druga żółta kartka dla piłkarza gospodarzy.
Dosyć długo, pół roku nie mógł, nie mógł występować na boisku.
Tym razem upomniany został grający z numerem siedemnastym Damian Kuzioła.
No, poradził sobie z tym wszystkim i teraz może grać w barwach naszego klubu. Widzimy tu przewinienie w środkowej strefie boiska, faul Damiana Kuzioły, chociaż też taki pół na pół troszeczkę trafiony w piłkę. Teraz Bujak, zagranie do Kompanickiego. Kompanicki przyjmuje szesnaście metrów, uderza, ale bramkarz Polak świetnie sparuje piłkę do boku.
Tak jak powiedziałem, to ci zawodnicy, którzy odeszli, natomiast oprócz tych, którzy występują na boisku jeszcze do naszej drużyny, ale to może za chwilę, bo kolejny atak naszej, naszego zespołu. Widzą Państwo, że Lewart ma zdecydowaną przewagę w tym spotkaniu i od samego początku właściwie niepodzielnie tutaj panuje, choć ta bramka na pewno z rzutu karnego też spowodowała, że łatwiej się gra naszej drużynie. Uderzenie z dystansu Arka Rusinka, kapitana naszego zespołu. Tak jak mówiłem, nowi zawodnicy Bartłomiej Marzęda z G K S-u Niedźwiada, również jest u nas Jacek Sowa, Szymon Terlecki z Górnika Łęczna, no i dwóch zawodników, którzy do nas przybyli, ale to za chwilkę, bo teraz znowu sytuacja Mateusza Kompanickiego obroni Polak. Dwóch zawodników, jeden, który skończył wiek juniora, Wojtek Podsiadło, i jeden jeszcze w wieku juniora, Wojtek Majewski, również dołączeni do kadry pierwszego zespołu. To są takie wzmocnienia naszej drużyny. Jak widać na razie bardzo dobrze, skutecznie, szczególnie w obronie gra nasz zespół, bo w pierwszym meczu nie było straconej bramki, teraz również widzą Państwo, na razie wszystko jest na zero z tyłu. Teraz Jacek Sowa, który w, pojawił się na boisku w drugiej połowie spotkania. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie zastąpił Walaszka, ukarany napomnieniem. I znowu Kompanicki. Kompanicki. Mateusz Kompanicki uderza, rykoszet i piłka wpada do bramki. osiemdziesiąta minuta meczu. Mamy drugą bramkę dla Lewartu. Widzimy, Mateusz Kompanicki bardzo ładnie przyjął piłkę z szesnastu metrów, uderzył po rykoszecie od jednego z obrońców.
osiemdziesiąta druga minuta meczu, Lewart prowadzi dwa do zera, bramkę po szczęśliwym strzale i rykoszecie zdobywa Mateusz Kompanicki, jego druga, drugi gol w sezonie.
Piłka wpada do zdezorientowanego Polaka, który dzisiaj naprawdę dobrze bronił i być może gdyby nie ta decyzja arbitra z początku meczu, różnie mogłoby się to ułożyć, ale tu widzimy ewidentnie Kompan, popularny Mateusz Kompanicki uderzył bardzo ładnie i piłka po rykoszecie wpada do bramki. Jeszcze, jeszcze jedna sytuacja Lewartu. Teraz kolejna interwencja bramkarza drużyny gości. Tak więc spokojnie Lewart wygrywa, wygra to spotkanie z pewnością. Teraz mamy jeszcze przewinienie, będzie chyba napomnienie dla jednego z zawodników drużyny gości, Denis Krawczuk, ukarany żółtym, żółtym kartonikiem i Arek Rusinek rozpocznie za chwilę od rzutu wolnego. Tak jak powiedziałem, Lewart dopisuje sobie kolejne trzy punkty, to jest bardzo dobra wiadomość. No na pewno będzie się liczyć w tej walce o awans oprócz Lewartu Stal Kraśnik, Hetman Zamość, Tomasowia, Lublinianka z pewnością też ma apetyty na ten, ten awans, więc zobaczymy, jak to będzie przebiegało w dalszej części sezonu. Natomiast bardzo dobrze, że nasza drużyna rozpoczęła tę, tę rundę od takiego mocnego uderzenia, dwa zwycięstwa. Teraz widzimy jeszcze interwencję Adriana Parzyszka.
Lewartu z Włodawianką.
To już jest końcowe, końcowe fragmenty spotkania i teraz jeszcze jedna okazja Mateusza Kompanickiego sam na sam z Polakiem, ale przewrócił się, pośliznął się na tej murawie dzisiaj.
W następnej kolejce doskonała sytuacja Mateusza Kompanickiego, niestety.
Padający deszcz, ślisko widzą Państwo i Mateusz stracił, stracił równowagę, a był w znakomitej sytuacji do tego, żeby, żeby zdobyć trzeciego gola. Teraz kolejne przewinienia i będzie chyba jeszcze jedno napomnienie, tak jest Patryk Błaszczuk napomniany żółtą kartką w zespole <clears throat> Włodawianki. Sędzia Kapłon dzisiaj prowadzi zawody no, no dobrze, na pewno dla nas szczęśliwie również. Jeszcze uderzenie z rzutu wolnego, Polak broni, tutaj próbują obrońcy jeszcze wybijać. Cieszy to drugie zwycięstwo podopiecznych Roberta Makarewicza. Miejmy nadzieję, że kolejne, kolejne spotkania będą kończyć się takim samym, takimi samymi rezultatami, czyli zwycięstwami, najlepiej właśnie do zera. Wiem, że przed sezonem, na początku w ogóle przygotowań, najbardziej, największy problem trener Makarewicz miał z linią defensywy, ale jak widzimy na razie poskładał tą linię bardzo, bardzo ładnie, bardzo dobrze, jest zero z tyłu i kończy się spotkanie. Lewart Lubartów pokonuje Włodawiankę dwa do zera.
Zakończyło się spotkanie drugiej kolejki.
Dzisiejsze spotkanie odbywało się w bardzo ciężkich warunkach, przy cały czas padającym deszczu. Dlatego no, pomimo wielu stworzonych sytuacji nie mogliśmy zdobyć więcej bramek. Na pewno cieszy liczba stworzonych sytuacji, cieszy to, że byliśmy praktycznie przez siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent czasu przy piłce. No, zabrakło, tak jak mówię, jeszcze tych co najmniej dwóch bramek, bo mieliśmy i słupek, i poprzeczkę, więc z gry drużyny jestem dzisiaj zadowolony. Ze skuteczności troszkę gorzej, ale nie ma co narzekać. Myślę, dwa mecze, zero straconych bramek, trzy zdobyte, także jedziemy dalej. W niedzielę mecz w Biłgoraju i chcemy wrócić również z trzema punktami.